Odwadnia w ciągu 1 sekundy, nie pozostawia śladów wody i pozostaje wolny od kurzu przez 3 dni. Mop ten wykonany jest z wysokiej jakości włókna bambusowego, które doskonale wchłania wodę i działa czyszcząco. Struktura włókien może z łatwością wchłaniać różne plamy i wilgoć, dzięki czemu podłoga natychmiast wygląda jak nowa. Bardziej przyjazny dla środowiska, zapewniający ekologiczną i zdrową ochronę życia domowego. Szybkie odwodnienie zajmuje tylko 1 sekundę, co pozwala zaoszczędzić dużo czasu i szybciej zakończyć czyszczenie. Niezależnie od tego, czy chodzi o codzienne sprzątanie w domu, czy o sprzątanie w miejscach komercyjnych, ten mop z łatwością spełni wszystkie potrzeby. Z funkcją samozacisku. W trakcie sprzątania możesz w każdej chwili przerwać i zmienić czyszczony obszar, bez konieczności częstej wymiany głowicy mopa czy ponownego uruchamiania osuszania. Jest prosty w obsłudze i łatwy w użyciu. Niezależnie od tego, czy są to osoby starsze, czy dzieci, nie będzie ciężki i jest łatwy w użyciu. Aby odwdzięczyć się naszym konsumentom, uruchomiliśmy specjalną promocję, w ramach której możesz skorzystać z 50% zniżki, bezpłatnego okresu próbnego i pełnego zwrotu pieniędzy, jeśli nie będziesz zadowolony. Nie przegap tej okazji, jest ona wydajna, oszczędza czas i pracę oraz zapewnia większą wygodę w Twoim życiu.